Dziś chciałbym Wam zaprezentować produkt, o którym ostatnimi czasy jest dość głośno, a w świecie badmintona jest chyba najbardziej poszukiwanym produktem tego lata. Lotka AirShuttle. Zanim przejdziemy do szczegółowej analizy i opisu samego produktu, kilka przydatnych informacji, zanim dokonacie zakupu lotki AirShuttle. Otóż to, co ja tutaj mam okazję Wam prezentować, to co trzymam w ręku, nie jest jeszcze finalnym produktem, który został opatentowany przez Światową Federację Badmintona. To jest jeden z przedostatnich sampli, bo finalny produkt jako opatentowana lotka AirShuttle został zaprezentowany przez Światową Federację Badmintona dopiero w marcu tego roku. Co za tym idzie, proces produkcyjny oraz spedycyjny trwa od trzech do czterech miesięcy. Zatem lotka, która finalnie została zaprezentowana wszystkim producentom badmintonowym w marcu tego roku, w tej finalnej formie wyprodukowana oraz doręczona do Europy może być najwcześniej w okolicach czerwca. Co za tym idzie, jeżeli macie możliwość kupienia już produktu fizycznie oraz jakiejkolwiek dostawy przed czerwcem tego roku, oznacza to, że nie będzie to dokładnie produkt, który rekomenduje Światowa Federacja Badmintona. W kwietniu tego roku Światowa Federacja podała do informacji, iż oficjalnym partnerem B W F-u przy projekcie AirShuttle oraz AirBadminton na tę chwilę będzie firma Victor Sport Global. Co za tym idzie, lotki produkowane przez firmę Victor no, będą w stu procentach oryginalne, będą dawały Wam gwarancję jakości, no i oczywiście oryginalności, czyli to, co tak naprawdę w tym mm, produkcie będzie najważniejsze. Teraz możemy przejść do bardziej technicznych kwestii. E, oczywiście opatentowany wzór przez Światową Federację To dokładnie i tylko i wyłącznie ta kolorystyka na tę chwilę, czyli taki limonkowy korek oraz różowy koszyk. Jak już widać na pierwszy rzut oka, lotka jest bardzo mała. Znaczy, czy aż tak bardzo mała, to może zbyt mocne słowo. Na pewno jest zdecydowanie mniejsza niż standardowa lotka piórowa. Standardowa lotka piórowa ma długość około osiem do osiem i pół centymetra. W tym wypadku AirShuttle ma wysokość około sześć i pół centymetra i co ciekawe, szerokość koszyka wynosi również około sześć i pół centymetra. Dużo z Was ma wątpliwości co do wytrzymałości tej lotki. Mogę Wam zagwarantować, iż ta konstrukcja, pomimo tego, że wygląda w ten sposób, jest naprawdę wytrzymała. Ten koszyk, który imituje nasady pióra, proszę mi wierzyć, ja teraz pokażę, spróbuję go ścisnąć. Jest, robię to naprawdę niemalże z całej siły. On się niemalże w ogóle nie ugina. No wiadomo, tutaj koszyk jest już bardziej elastyczny, ale w dalszym ciągu jest on o wiele grubszy niż standardowa lotka e, nylonowa. Sam korek pełny, gumowy, naprawdę solidny. No nawet gdybym chciał, to no, nie jestem w stanie oddzielić koszyka od korka. Zatem produkt jest wykonany naprawdę bardzo, bardzo solidnie. Co za tym idzie, wygląda na to, że będzie bardzo wytrzymały. Oczywiście tak naprawdę życie pokaże i zweryfikuje, jaką żywotność ma ten produkt, ale póki co zapowiada się naprawdę obiecująco. Koszyk, proszę zobaczyć, jest skonstruowany w taki sposób, by nadawać konkretny ruch obrotowy, ruch wirowy lotce. Co za tym idzie, lotka powinna naprawdę bardzo stabilnie zachowywać się w locie. Żeby nie być gołosłownym, Dokonamy pomiarów. Proszę bardzo, mamy około sześć i pół centymetra, jeżeli chodzi o szerokość koszyka i około sześć i pół centymetra, jeżeli chodzi o wysokość, długość samej lotki. No niestety nie posiadam wagi kuchennej, żeby móc przedstawić Wam wagę tego produktu, ale jak tylko wejdzie on do oficjalnej sprzedaży, na pewno taką informację będę w stanie Wam przedstawić. W Polsce oryginalny produkt produkowany przez markę Victor pojawi się już na początku czerwca, przy czym w procesie przedsprzedaży cała dostawa została wyprzedana, a następna dostawa będzie dostępna po dziesiątego lipca i aktualnie przedsprzedaż tych lotek w dostawie lipcowej już trwa. My dokładamy wszelkich starań, by w okresie lipca tych lotek mieć dla Was jak najwięcej. Ale oczywiście zainteresowanych, chętnych do przetestowania tej oryginalnej, co warto podkreślić, lotki w tej finalnej konstrukcji, którą Światowa Federacja zaprezentowała dopiero w marcu tego roku. Zapraszamy do lipcowej przedsprzedaży na naszej stronie victor myślnik polska kropka p l. A jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej o samym AirBadmintonie, zapraszamy na stronę airbad kropka p l.